Hej, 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 siemano, witam was w kolejnym odcinku z gry Rappelz. Um, dalej jesteśmy wojownikiem Maciusiem, jesteśmy w, w naszych lochach ukochanych. C V C. Ostatnio nam nie udało się e, zabić naszego wielkiego przeciwnika, jakim był ten gówniak. Ten, ten taki gówniak, takie gówno, gówno, które się nazywało Hebanowy, o, znalazłem jego imię, nazwę, znaczy się. E, co się nowego zmieniło? No nic, ostatnie, nie wiem, z piętnaście minut przed sekundą. E, nie, zwierzaku zostań. Ja to biję, dobra. Na ostatnie piętnaście minut po prostu spędziłem przeszukując zwierzaczki i znalazłem dwa orki po dziewięć na, za dwadzieścia pięć milionów, więc jednego od razu kupiłem. Nie patrzę na te umiejętności, patrzę tylko na umiejętności karty zdolności, tak? Siła żywotna i atak fizyczny, obrona. Bardzo przyjemnie, może, możemy właśnie paść w taki oto sposób. Fajnie. Fajnie, bardzo fajnie. Dlaczego ostatnio w taki sposób nie padaliśmy? Ktoś mi wytłumaczy może coś, coś, coś? Widział, słyszał? No dobra. Nie jest za kolorowo, jak widać. Ostatnio takich problemów nie było. Możliwe, że to było przez to, że plus sześćdziesiąt sześć do wszystkich statystyk było. To, ta, to może być ten powód. Mm, co ja kliknąłem? Okej. No nie, nie wiem, co się stanęło się. No się stanęło, źle się stanęło, no to nieważne. Pobiegniemy sobie do depo. Eee, pobiegniemy sobie do depo. Po co biegniemy do depo? Kostki obrony, why not? Sobie zbrojkę ulepszymy. Spacja. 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 Ej, i lecimy dalej do lochu.
Eee, na pięćdziesiąty level to wsadzę tam kamyczki na czterdziesty. Nie mam już ornito, czy mam? Mam, fajnie. Dobra, to szybko sobie pobiegniemy. Dobra, e, który ja mam? Siła, siła. Dobra, nieważne który. Żywotność. No, dobra. Lecimy. Koksem. E, przepraszam, że... Znaczy nie przepraszam, tylko chciałbym oznajmić wszem i wobec, że mam anginę ropną i że jeżeli będzie ścinać mnie na odcinku, to mam to gdzieś. Mam to gdzieś, jeżeli będę mówił za cicho i będzie mnie ścinać, bo... Bo ledwo co mówię, ale chciałbym nakręcić e, kolejny odcinek, tak? Znaczy ten kolejny, czy coś tam. E, bo nie dość, że okazja się pokazała, a po drugie mam ochotę pograć i umierać. I co się jeszcze dzieje? E, no i tak by było, no. Widzicie. Nawet już nie pamiętam, co chcę mówić. Eee, kolejne dwadzieścia tysięcy łapek to kolejny odcinek, wiecie, takie standardowe procedury. <laughs> A well. Proszę się odpierdolić od mojego zwierzaka. Proszę się odpierdolić od mojego zwierzaka, powiedziałem, kurwa. Zjebane te portale są czasami. Kurwa, jak to gwoźdź. Dobra, mam trzy kulki. Dobra, ty się tam ulecz. Jep. Jep. Trzy kulki. Nie, czy się ciebie uleczył kret. Ach, idiota. Nieważne. Dobra, to jest czasowe leczenie, więc nie będę mm, jakoś płakał. Przeczytać to drugie, żeby się szybciej wyleczyć. I mały chuju, chodź tutaj. Dobra, nie, nie ty mały chuju, ty mały chuju, chodź. Chodź tutaj, kurwa. No chodź. Lesolando, kurwa, na pysk staniesz. Dobra, rzuć mi leczenie, już czasowe. No nie. Całkiem sprawnie. No teraz jest bonus z eventu plus trzydzieści procent, trzydzieści dwa procent hapsów i bady, więc to naprawdę chujowy. Nie oszukujmy się. Hapsy mi tyle nie dadzą, to plus sześćdziesiąt sześć do statystyk. Dobra, giń. Dziękuję. Zrobimy jakąś tarczę biedną. Popijemy sobie tego i tego pociątka, bo są lepsze.
No kurwa nie leci jeszcze? Nie leci. Prawda, trzeba się strzec tej małej kurwa. Dobra. Jeb, no kurwa ja mam chuja. Leczenie poproszę, czasowe. Siebie ulecz. Pięknie. Cudnie i wspaniale. Ogólnie za bodajże czterdzieści milionów były dwa zwierzaki, które widziałem. Co prawda zrypane, bo plus piętnaście tylko na sto szesnastym poziomie. Eee, dwa male bodajże. Male i dystansowiec. Eee, jeden i drugi troszeczkę. No ogólnie fajne skille miały, fajnie wszystko ekstra, tylko że te plus plus yy, piętnaście było, a nie dwadzieścia pięć, to te dodatkowe punkty to w pizdu poszły. Tak. Dodatkowych było dziesięć punktów, profe-, punktów do profesji. Eee, osiemnaście, osiemnaście, a to mi dają dziewięć, dziewięć, no to prosta decyzja. Chodź tutaj, kurwa. Lejemy szmatę. Jakieś tam zatrucie czy coś. Atak fizyczny nie. Spowalniaj obrażenia ziemi, dobra. Daj mi czasówkę. Masz to, rozdrażnienie sobie zarzucę. Tak, rozdrażnienie, zagrożenie plus trzydzieści, super. Ten ma minus. Ile ty tam masz minus procent? Więc... A, no to jakoś by się kumulowało, strumulowało. I chciałbym dobić chociaż jeden level w tym odcinku, czyli pół godziny. Już minęło siedem minut. Kolejne dwadzieścia trzy minuty i powinienem wbić chociaż jeden level. Będę się cieszył, jak będę wbijał jeden level na jeden odcinek. Naprawdę będzie coś super. Chodź tu, kurwa mała. No chodź, chodź, chodź szmato. Chodź, ja cię kurwa dobiję. Kurwiu małe. Ten mnie zabił. Uuu, miałem go z karabinku. Nic mi nie zrobisz. Przydałby się wordbuff. To dwa bitewny i coś tam jeszcze, jakiś hymn. Pięć bitew, Stock of Battle i czterolista koniczyna. Four level kolowa. Jakoś tak. No, czterolista koniczyna. Nie, nie pamiętam polskich nazw. Dobra, dajemy go. Bum, szakalaka.
Jak widzicie, tak czy siak, mimo że mamy plus trzydzieści dwa procent many, to ta mana nam znika masakrycznie szybko. Dobra, ile potrzebujemy na sto, dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt jeden, jeszcze dwa poziomy nam zostaną. Jakieś osiemset tysięcy w profesji, jej! Jej, tak bardzo. I tak tutaj trzeba bić do siedemdziesiątego levela, jeżeli jest się nowym graczem. Jeżeli jest się starym graczem, starym wyjadaczem jak ja i ma się jakieś tam zwierzaki. Tak jak to robię na innych postaciach, to bijam tutaj dziewięćdziesiąty w H D ku tam na samym końcu. dziewięćdziesiąty dobijam. Przechodzę do następnego lochu i tak biję do sto piętnastego, potem zaczynam questy, wychodzę na sto pięćdziesiąty drugi level. Dobra. Tak jak mówię, będziemy sobie wbijać jeden level na, na jeden odcinek. Sądzę, że odcinki wtedy będą akurat po pół godziny, może troszeczkę mniej, to będzie lepiej się wam um, oglądało. Jestem wręcz tego pewien. Dobra, dodatkowe obrażenia, zajebiście. Szansa na dodatkowe obrażenia, no. Teraz to można siepać. Panie. Dodatkowy cios wyprowadzany, tak? dwadzieścia pięć procent szans na dodatkowy atak, jeśli jest używany. No. No i sześćdziesiąt procent. No, jestem ciekawy, jaka jest nagroda na... Na, na jaki level? Na sześćdziesiąty level. No, no chodź, peluchu. Dobra, bijemy tutaj, bo kwarcyk się chyba respi w tym miejscu albo w tamtym, mniejsza z tym. Damy radę. Damy radę przyjąć jego obrażenia na klatę. O, well. Welp. Użyjemy sobie herbatki, tak? To jest herbata. Zielona herbata. sto pięćdziesiąt many co trzy sekundy. Bardzo fajny efekt. Proszę, kurde, ginąć. Panie Dżgolu. Dżgol. Mściciel. Promowany. Promowy Dżgol. Dżgol. Jezu, jak to trudno. Jaka jest zbrojka? O shit. O shit. sto pięćdziesiąt. To właśnie. Tutaj mi dodaje szybkość ruchu, nie? Ale to mi daje dużo więcej niż to. No nie tyle co obrony magicznej, co fizycznej. Ja się przemieniam w to. Czy ja go biłem bez toporka, kurwa? Really?
Really? Ile mam? Jeszcze pięć minut. Ciekawe, czy w ciągu tych pięciu minut dam radę go dojebać. Znaczy, dojebać go na pewno dam radę, czy dobić sześćdziesiąty level. Eee, te potiotki się niedługo kończą. Ten potionek się skończył. Zawsze dodatkowe dziesięć szybkości ruchu. A, well. Welp. No biga, biga. Kurde, co tu się dzieje? Dobra, dwa leczenia poszły. Zabity. Zabity. siedemdziesiąt pięć procent. Osoba. Przydałby się jeszcze toporek dwuręczny na... Albo dwa jednoręczne na pięćdziesiąty level. Bo nie chcę kupować tego z, od handlarza broni, bo on jest drogi i nieopłacalny. Ćgolu, proszę sobie nie macać różdżki. A, zapomniałem, że nie mogę przybliżyć. Chociaż to nie powinno się pagę up albo plus minus, czym się nie powinno dać. Nie, entera nie chciałem. Ło! Mówiłem ćgol. Znaczy nie ćgol, tylko że ten mały, mały kurw tutaj się respi. Eee, hmm. Dobra. Lejemy kurwia. Dobra, weź się ulecz tym. Mnie uleczy za chwilę czymś innym. Dobra, możesz już uleczyć w sumie. Ty tak czasowo te zadaję. Leczenie jest. Mhm. E, w ciągu tych pięciu minut raczej dam radę. Teraz już cztery. Dobić ten sześćdziesiąt, yy, pięćdziesiąty dziewiąty. Nie no, te odcinki może będą po dziesięć piętnaście minut nawet. Dobra, ty tam co ty tam masz? Obrażenia, o, stun weszedł. Wszedł. Jego. Wlazł. Poproszę leczenie. To mi daje żywotność, tak, plus dwadzieścia cztery, super. Leczenie. A, wypijmy sobie potkę. Proszę leczenie. Zaraz to, to głupia mała kurwa tutaj przyleci mały kwarc, czy jak on tam się nazywa. To po prostu mały chuj. O, jest już. Kurwa, chyba się mną zainteresował, tak? Chodź, kurwiu. Zjem mięsko w tej okazji.
Kurwie. Dobra. Nie macie szmata. Petryfikacja. Au. Awesome is it. Dobra, niech stun na ciebie. Ło, awesome. Stun na niego wlazł. Osłabienie fizycznej obrony. Super. Fajnie, dodatkowy damage, jakieś krytyki powchodziły. Nie wiem, czy podstawowy atakiem go nie zjadę szybciej. Ja jednak te skille coś tam więcej zadaję aktualnie na tym poziomie. Czasami jak masz po prostu wysoki poziom już, to naprawdę... A ja odzyskam kostki, co najmniej jedną z tego. Tylko nie wiem, ile to będzie kosztować. Eee, nie pamiętam ceny tego gówna. Mm, czasami nawet taki podstawowy więcej obrażeń zadaje niż skille. Czy może nie więcej, ale szybciej jesteś w stanie kogoś zabić, tak? Bo skilla rzucisz dwa skille, zanim jest kast... Zjedziesz kolesia na jednego strzała w ciągu dziesięciu sekund, tak? A w ciągu ośmiu sekund zjedziesz kogoś z podstawowych. Nie wiem, ja coś takiego założyłem na tych wyższych poziomach, że mi się nie opłaca ee, rzucać skilli, jeżeli to nie jest boss na przykład, albo gracz. Jeżeli to jest jakiś zwykły mobek z lochu, to nieopłacalne jest to ani trochę. O, i pięćdziesiąty dziewiąty level. Także ja się z wami żegnam. Zachęcam do komentowania, subskrybowania, oceniania, yy, pomocy w rozwoju kanału. Ja teraz lecę sobie do miasta, ogarnę ekwipunek. Może znajdę top pięćdziesiąt na aukcji. I zobaczymy się za niedługo, jak wrócę z powrotem do lochu. Do zobaczenia.